Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej wideorecenzji znowu wkraczamy w świat Marvela, a dokonamy tego dzięki figurce Iron Mana Mark VI z hasbrowskiej linii zabawek wspierającej film kinowy Iron Man 2. I nie, nie będę tłumaczył, kim jest Iron Man, bo zakładam, że w ciągu ostatnich paru lat byliście bombardowani materiałami promocyjnymi czterech kinówek, w których się pojawił, w takim samym stopniu jak ja. A oto Iron Man Mark VI w całej swojej rozpakowanej glorii. Pierwsze wrażenie to wygląda całkiem nieźle. Czerwony ma bardzo sympatyczny odcień, który do tego udaje metalik. Złoty też mi się podoba. Te szaro-srebrne elementy na nogach i wewnątrz ramion też się wydają w porządku, choć te w kolanach chyba nie powinny tam być. Ale i tak pierwsze wrażenie, jakie tworzy ta figurka, jest dobre. Pytanie tylko, czy gdy zbliżymy się do niej, to wrażenie pozostanie. Jeśli komuś wydaje się, że z obecną, stojącą w pionie pozą Ironmana jest coś nie tak, być może macie rację i być może uda mi się potwierdzić wasze zastrzeżenia nieco dalej w tej recenzji, ale na razie przyjrzyjmy się detalom. A detale wyglądają tak i umówmy się od razu, jest ich o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. Po prostu farba jest tak jednorodna, że w większości miejsc detale zlewają się z lakierem, który jest na nie nałożony. Oczywiście problem ten jest ograniczony w korpusie. Jak widzicie, widzimy tu sporo ładnych rzeczy, niektóre są nawet zaakcentowane farbką, tutaj na podbrzuszu, tutaj z boków klatki piersiowej i oczywiście mamy okienko, przez które bije poświata reaktora łukowego, który jest zainstalowany w klatce piersiowej Tony'ego Starka. Tak, z drugiej strony muszę powiedzieć, że gdyby nie to, że kształt tego okienka jest trójkątny, pewnie miałbym potężny problem z określeniem, czy to jest Mark VI, czy Mark IV, czy Mark cokolwiek. Niestety trochę to realistyczne, że te wszystkie zbroje Ironmana, które następują po kolei, nie różnią się od siebie aż tak bardzo, bo to pokazuje, że ich ewolucja jest stopniowa, a nie skokowa. Ale mi, jako osobie, która lubi Ironmana, ale nie jest jego fanatykiem, sprawia to czasem kłopoty z rozpoznawaniem, na co w tej chwili patrzę.
Mimo wszystko głowa jest prawie zawsze taka sama i wygląda dobrze. Mamy pomalowane na niebiesko oczka i tak jak to okienko próbuje stworzyć wrażenie dwutonowości, biały w środku z niebieskimi otoczkami. Nie wiem właśnie, czy to jest pomalowane. Wygląda trochę jak ordynarna naklejka, niestety tak, ale... O, odwracacz uwagi. Czy widzę trochę złotego? Mhm, chyba tak. Z tyłu masa, masa czerwonego. Więcej detali tutaj na tych klapach aerodynamicznych. Trochę złotego tutaj po bokach kręgosłupa. Tyłek to cała masa czerwonego, bez większej ilości detali. Tak, muszę przyznać, lakier albo farbka wygląda świetnie, taka metalik. Przynajmniej wygląda świetnie, dopóki nie zaczniemy się przyglądać, ale <laughs> o tym za chwilkę. Kolejne detale tutaj i tutaj. I oczywiście na nogach widzimy pewne ślady tego, że to jest jednak zabawka produkowana masowo, pewne skazy farbowe, ale nic, z czym nie można by żyć dalej. Tak, całkiem ładnie wymodelowane ręce, choć aha. W tym momencie zwróćmy uwagę na to, że ręce tej figurki są do niczego. Pierwsza ściśnięta w pięść, nie może chwytać żadnej broni, a druga ma udawać wystrzał z tych emiterów energii. I kolejna farbka, ta wygląda trochę lepiej niż oczy i klatka piersiowa, ale mimo wszystko spróbujcie cokolwiek w to złapać, nie da rady i nie jestem zbyt wielkim fanem tego, że są asymetryczne. Wolałbym, żeby miał albo obie pięści zaciśnięte, albo obie otwarte. Tak, to jest trochę kombinowanie, jak iść na skróty, żeby osiągnąć i to, i to naraz, ale mi się to nie podoba. Dalej muszę poruszyć kwestię metalicznej farby, która z jednej strony wygląda fajnie, a z drugiej strony widać, że nie wszędzie jest równomiernie nałożona. Na przykład spójrzcie tutaj, widzicie? Takie bardziej różowe. Tak, wydaje mi się, że tutaj po prostu jej brakuje i niestety takich miejsc jest więcej, co oznacza, że przy fakcie, że ona jest taka częściowo jeszcze, jakby powiedzieć, przezroczysta, trochę mi to przypomina kolor plastiku na Generations Thrustie z Transformers Generations. Mam po prostu wrażenie, że Iron Man nie był pokryty metaliczną farbą, tylko był pokryty kisielem. Metalicznym kisielem. To tak wygląda. Złoty wygląda fajnie, srebrny wygląda w porządku, ale to są miejsca, gdzie ta farba wygląda świetnie, a są miejsca, gdzie wygląda jak fragment naszego jedzenia. Teraz możemy przejść do pozowalności i będę z wami szczery, gdy Iron Man był jeszcze w opakowaniu, spodziewałem się, że zobaczę tu rozwiązania techniczne, które widziałem w figurkach z G.I. Joe Czas Kobry. To były bardzo pozowalne figurki jak na coś tak małego i niestety narobiły mi apetytu w tym przypadku i apetyt, umówmy się, zaspokojony nie został. Zacznijmy od głowy, która mogłaby być na stawie kulkowym, ale nie jest na zwykłym obrotowym, który do tego sprawia, że Iron Man, gdy patrzy na bok, patrzy też trochę do góry.
Oj, widzimy niepomalowany plastik. Fajnie. Dalej ramiona. Tak. Jak widzicie, guma. Namienniki to guma, a to po to, żeby nie wchodziły aż tak bardzo w drogę tym stawom. Jak widzicie, trochę się odgina na boki, do góry. Ciekawe, czy to się kiedyś rozwali. Dalej mamy obrót i czuć, że tu jest taka jedna pozycja domyślna. Jest pewien wyraźny przeskok między pozycjami i powyżej łokcia jest staw obrotowy tuż powyżej. O, widzicie? I dalej mamy łokcie, które zginają się tylko i wyłącznie tak daleko. I mamy prosty obrotowy nadgarstek w obu rękach. I mamy też, aż się zdziwiłem, staw kulkowy w klatce piersiowej. Tak, tam daje całkiem dobry zakres ruchu, trochę mi to przypomina Revoltechy, ale niestety w tej figurce jest też inna rzecz, która przypomina mi Revoltechy, a mianowicie te dwa stawy. Pamiętacie moją recenzję Giant Robo, gdzie mówiłem, jaki jest główny problem z Revoltechami? Ich stawy są bardziej upierdliwe niż pożyteczne, bo są, jakby to nazwać, marną imitacją stawów kulkowych, które mają stabilizować pozy. Tutaj podejrzewam, że chodzi o to, że staw kulkowy byłby znacznie bardziej widoczny, a oni chcieli zachować płynność, można powiedzieć spójność między płytami pancerza i to im nie wyszło na dobre. Tak, to nie jest staw kulkowy. To jest potrójny staw obrotowy. I <laughs> jak widzicie, nie jestem w stanie wychylić nogi ani do tyłu, ani do przodu, bo staw, który za to odpowiada, w tej chwili jest obrócony na zewnątrz. Także Iron Man może robić szpagat, a może przynajmniej próbować, kąt 45 stopni, ale chyba już zaczynacie rozumieć, gdzie to będzie zmierzało. Jeśli chcę, aby noga się poruszyła do przodu, muszę jakimś cudem złapać ten staw, obrócić to pole do przodu i wtedy może uda mi się tą figurkę sprowadzić do pozycji wykopu. Ale jest to tak skrajnie upierdliwe, że kiedy sprawdzałem tą figurkę przed recenzją, bardzo szybko oblewała mnie czerwona gorączka. Nie lubię tych stawów, są tak kompletnie niepraktyczne, że głowa mała, także na razie nie męczmy się z nimi dalej, zobaczmy, co mają do zaoferowania kolana. To smutne, że kolana mogą być najmocniejszym stawem w całej tej figurce. Mało tego, mamy detale, które są normalnie niewidoczne, zasłonięte przez nakolennik.
Tak, to jest fajne. Ale niestety idziemy w dół i znowu kolejny zawód. Mianowicie stopy są tylko i wyłącznie na stawie obrotowym, bocznym, który tak naprawdę nic nie daje. A nie, przepraszam. Mamy tu trochę ruchu w górę i w dół, ale ponownie chciano zachować kształty zbroi Ironmana, więc tak naprawdę zakres ruchu w tym miejscu jest beznadziejny i nie liczcie na to, że to się przechyla na boki. Także jeśli wam się wydawało wcześniej, że Iron Man stoi trochę dziwnie, to jest to po prostu wynik połączenia możliwości wszystkich tych źle dobranych stawów. A że jest to zabawka kierowana do najmłodszych, musi mieć też coś, co ściągnie ich uwagę. I z jakiegoś powodu uznano, że dla Ironmana może być to wielgaśna wyrzutnia pocisków na sprężynce. Fajnie. Z jakiegoś powodu to nie była moja jedyna strzałka, także nie martwcie się, mam drugą. Mało tego, fakt, że mamy dwie, był reklamowany na pudełku. Dlaczego? Nie wiem, być może to miała być jakaś zakamuflowana informacja, że młody chłopcze, nie musisz już teraz wstawać po tą strzałkę, którą wystrzeliłeś gdzieś 20 metrów przed siebie, po prostu wyciągnij z kieszeni drugą. Tak, w ten sposób nie będziesz musiał ruszać tyłka. Ponownie, mam pewien problem z tą bronią, bo jako niezależna część wygląda całkiem ładnie, jest świetnie pomalowana, choć ten kolor plastiku kompletnie się nie zgadza z malowaniem Ironmana, ale mimo wszystko wygląda to fajnie. Tylko że nie na Iron Manie. Bo jak wiecie, główną bronią dalekiego zasięgu Ironmana są mikrorakiety i wiązki energii, które wylatują z jego rąk. Więc nie lepiej może było stworzyć jakąś wyrzutnię, która by rozbudowywała jego ramię, a ta strzałka wtedy byłaby niebieska jako strumień energii? Najwyraźniej nie. I też, gdy próbowałem zamontować tą broń na rękę Ironmana, oczywiście tylko na tą, miałem potężny kłopot i zastanawiałem się, dlaczego nie dano instrukcji, bo w tym przypadku naprawdę by się przydała. Dopiero po 10 minutach kombinowania zorientowałem się, że tą broń należy włożyć tutaj na nadgarstku i przeciągnąć ją wzwyż ramienia. W ten sposób otrzymujemy, powiedzmy, jako tako stabilne połączenie, dzięki któremu Iron Man teraz ma wielgaśną wyrzutnię rakiet na przedramieniu. No i mogę w sumie uznać, że dodanie tej broni do Ironmana czasem poprawia jego sytuację. Tylko czasem.
Warto też wspomnieć o tym, że w naszej figurce mamy trzy porty. Pierwszy z nich, umieszczony na plecach, jak rozumiem, służy dodawaniu plecaczków, broni i innych takich, ale mamy też dwa na stopach i ich funkcjonalność możemy sprawdzić już dzięki częściom, które dostajemy w zestawie. Oto bowiem okazuje się, że nasz Mark VI ma w komplecie podstawkę. Podstawka jest skrajnie prosta. Jak mówi wam ten dźwięk, to jedna spójna bryła plastiku ma parę ładnych detali, ale brak jakiejkolwiek farby sprawia, że trudno to dostrzec z odległości. I na dole mamy tylko informację, kiedy ta zabawka została wyprodukowana i do kogo co należy. Jednak wolałem podstawki od G.I. Joe, które po prostu wyglądały ładniej. I jak widzicie, mamy tu też pewien bajerek, o którym porozmawiamy za sekundkę. Ale najpierw... Wpięcie naszej figurki w ten zaczep na podstawce najwyraźniej daje nam efekt krzywego Tony'ego Starka w studiu. Tak, gdybyście się pytali, dlaczego ta figurka naprawdę potrzebuje przechyłu w swoich kostkach, to jest odpowiedź. A oto odpowiedź na pytanie, o co chodziło z tą częścią wystającą z tyłu podstawki. Można tam włożyć kartę kolekcjonerską tej figurki. Ale, czy to na pewno jest karta kolekcjonerska tej figurki? Można powiedzieć, że tak, ale bardziej poprawna odpowiedź to karta do gry. Wiemy, że w jakimś stopniu jest to karta do gry, bo mamy tu całą masę statystyk, których znaczenia w tej chwili nie bardzo rozumiem. Być może zasady gry są umieszczone na jakiejś stronie powiązanej z Iron Manem 2. I mamy też kod, który pewnie uruchamia jakiś bajerek. Ale i tak największym bajerkiem jest to, że jak sądzę, elementem tej gry jest możliwość tworzenia własnego Ironmana. I my możemy też to robić w fizycznym świecie, dzięki temu, że karta składa się z trzech warstw. Trochę jak plany Iron Mana Mark I z pierwszego filmu. Na oddzielnej karcie mamy korpus, na folijce mamy głowę i ramiona i na kolejnej mamy nogi. Mi to trochę przypomina jednego z Kamen Riderów z ostatnich lat, ale to tylko ja. Patent ciekawy i na pewno ma prowokować dzieci do kupowania kolejnych figurek Iron Man, które posiadają kolejne karty do tworzenia własnych Iron Manów. A już miałem nadzieję, że moja stara dobra kumpela podstawka Tamashii Stage Act 5 pomoże jakoś uatrakcyjnić tą figurkę, na przykład przez pozę w locie. Wygląda na to, że się myliłem.
No i nadszedł czas na porównania. Najpierw z biednymi wspomnianymi wcześniej Revoltechami. Tutaj ich ambasadorami jest Yotsuba w wersji Summer DX i recenzowany wcześniej Giant Robo. Pokażemy też naszego człowieka z żelaza obok Transformers Generations Deluxe Warpatha, chyba wiecie, który to Warpath na tym obrazku, oraz obok Biomachine Micromana Godo, który jest minimalnie mniejszy od Tony'ego Starka, a i tak posiada całą masę znacznie lepiej zaprojektowanych stawów, które po prostu działają o niebo lepiej niż w tym czerwonym gościu na środku. No i Mark VI pokażemy też obok dwóch figurek z G.I. Joe Czas Kobry. Heavy Duty i Mars Trooper. I niestety te figurki, choć są trochę starsze od Ironmana, mają znacznie lepiej pomyślane stawy, co oznacza, że gdyby Hasbro chciało, to Hasbro by mogło. No i na koniec coś, dzięki czemu wiadomo, że ta recenzja jest mojej roboty. Powszechna puszka picia i potężne 2 złote. Podsumowując, z daleka ta figurka wygląda naprawdę zachęcająco. Niestety z bliska dostrzega się już kilka rzeczy, które mogą do niej zniechęcić nawet fana filmów i komiksów o Iron Manie. Dziwnie kisielowate malowanie, niepasująca do postaci broń, a przede wszystkim koszmarnie rozwiązana pozowalność. Dla mnie to wystarczające powody, by omijać tę figurkę szerokim łukiem. Nawet jeśli obecnie można ją spokojnie dostać za połowę lub wręcz 1/3 oryginalnej ceny. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.